Wini, ale odzyskana piłka przez Marcela Wolana, jeden do jednego!
Jo,
Ale to zrobił!
i warto było dziś w niedzielę wstać trochę wcześniej niż zwykle, przyjechać do pracy i zobaczyć czwartego gola Wolana. Gola zdecydowanie najpiękniejszego.
Czołowicie zajął się nią Smirnow, a teraz kolejna okazja! Lobik i gol! trzy do dwóch, Kedra! Doskonałe podanie z głębi pola Gutierreza. Kedra wyszedł na czystą pozycję i przelobował golkipera.
To na Segeb, no i to jest ta okazja. Cichy uderzenie w słupek, ależ było blisko. No znowu zabrakło tego, pusta bramka i dwa do zera uderzenie przez całą długość boiska. Niewykorzystane sytuacje lubią się mścić.
Wesserling. Znów przedarł się lewą stroną Mateusz Wesserling, ależ kapitalnie zrobił to zawodnik z dziesiątką na plecach. Huknął z lewej nogi prosto do bramki, której pilnował Tomasz Warszawski. Mamy bramkę kontaktową w dwunastej minucie tego spotkania. Akademicy powoli wracają do gry.
Myślę, że wcześniej muszą się decydować na uderzenia z pierwszej piłki.
Popławski, świetne uderzenie, ależ gol! cztery do zera, Artur Popławski.
No tutaj była ta różnica trochę między dwoma zespołami. Wcześniej bardzo podobny stały fragment gry.